Witamy kolegów ponownie. Jesteśmy już w gołębnikach. No i myślę, że tutaj pokażemy troszkę naszych gołąbków. Tu jest akurat boks gołębi lotowych, samców. Są po oblocie, widać jak gruchają. Tu jest kolejny boks samców. Te akurat to są tak zwane do obsługi, które po przylocie samic, bo część gołębi lotujemy totalnym, część klasycznym wdowieństwem. Tu są samiczki. Jak widzimy, zasłoń tam Kamil drzwi, bo samczyki by nam mogły się przyjść przywitać ze samiczkami. Tego na razie nie chcemy. No, ale widzimy, jakie pełne formy. Schodzą. Chodź, chodź, chodź. Jak na razie dobrze wyglądają. A resztę pokażą na lotach, czy coś było. Tu oczywiście już rozpoczynają się boksy rozpłodowe. W tym przypadku są to takie trochę tymczasowe boksy, jak widzą koledzy, ponieważ docelowy gołębnik mam w innym miejscu zamiar budować i to takie tymczasowe w tym roku zrobiłem, także... Ale myślę, że tu akurat nie o to chodzi. Ale jako producent to chciałem się wytłumaczyć z tych cel. A gołąbki, jak widzą koledzy, właśnie jak już małe, składamy wszystko na ziemię. Chodzą, czasem dajemy im takie pudełeczko, żeby sobie mogły gdzieś spocząć, bo wiadomo rzeczą jest, że na ruszcie to trochę im niewygodnie, nie? Tylko to w takim celu, oczywiście w celach młodym nie sprzątamy, sprzątamy tylko raz na lęg, czyli jak kończą z gniazd wychodzić, to wtedy jest po prostu posprzątane. A tak to jak widzą koledzy siedzą, ale mi się wydaje, że tym młodym nic nie brakuje. Jak widzimy, fajnie się wychowały i naprawdę to co mówię, widać, że ładnie rosną. Te produkty służą nie tylko widać dorosłym gołębiom, ale i młodym. Tyle tutaj żeśmy w tym roku fajnie się udało wychować tych gołębi i nie było naprawdę żadnych odpadów. Pióra, wszystko podorastane. No dwa gołębieśmy tak usunęli, które tak jako młode nie do końca, że tak powiem, mi pasowały. Ale jakbym się uparł, to można było je jeszcze, że tak powiem, wyciągnąć, ale to nie ma sensu. Według mnie młody musi być zdrowy, ładnie wychowany, żeby po prostu mógł walczyć dalej. Większość, 95% tych gołębi to i tak pojedzie na wspólne gołębniki, więc zobaczymy, czy coś wywalczą. Kolejny boks rozpłodowy. I podobna sytuacja też, młode, jak widzą koledzy, sobie leżą. Karmy full, woda.
Tu mamy kolejny boks. Tak samo, tu akurat zastosowaliśmy zrębki. Troszkę mała jest wymiana powietrza w tym momencie, ponieważ te zewnętrzne rolety, które otwieramy do wojlery, żeby się gołąbki tutaj wietrzyły, no to w tym momencie nie otwieramy, no z prostej przyczyny, żeby te gołębie zapoznawały się z tą okolicą, ponieważ jadą, tak jak mówię, praktycznie wszystkie na wspólne gołębniki. Niektóre są większe, młode, tu są takie pomieszane, że tak powiem, bo ponieważ z tych lotowych boksów były starsze, jeden boks też rozpłodowy był wcześniej puszczany, także taki jest trochę miks. Tu mamy jeszcze jeden taki boksik, też na zrębkach. Jak widzą koledzy, o tam wszystkie w jednej celi się skupiły. Ciekawostką takie, tutaj jest właśnie ojciec tych gołębi, ten niebieski, to jest Kruger i Klas, a samica jest Werkamenka nakrapiana, minimalnie ma tam kilka kropek białych, a praktycznie wyszły całe białe, ale jak patrzyłem w rodowód, dziadek jej to jest właśnie White Electro. Także ciekawe te młode wyszły, bardzo fajne. Pewnie też gdzieś pojadą powalczyć. No i jak wszystkie może złapiemy też któregoś, jak wyglądają. No myślę, że fajnie, no widać po gołębiu, jak ładnie pióra, wszystko dorasta. To cośmy z Przemkiem wcześniej mówili, że no gołąb, jeżeli jest wyposażony w te wszystkie właśnie mikro, makro elementy i inne rzeczy typu aminokwasy, no to gołąbki po prostu ładnie rosną. A jak są braki w minerałach, w tym wszystkim, no to są później jakieś uszczerbki, czy to na piórach, czy gdzieś na kościach. No, muszą dobrze jeść i przede wszystkim też ważne, żeby sypać karmy dużo. Jeżeli ma ktoś możliwość 3, nawet 4 razy dziennie, po trochę, a często sypać, żeby te gołębie były często karmione. No jak są większe, tak jak ja robię, składają na ziemię, składamy na ziemię, po prostu sobie mogą same też już pomału uczyć się pobierać pokarm. To nawet jest lepiej dla gołębi, bo ponieważ później na wspólnym gołębniku umią sobie poradzić. No. I tak pokrótku wygląda nasz rozpłód. Jak widać, nie przykładamy się co do porządku, bo nawet czasu nie ma tak naprawdę, ale myślę, że to wyjdzie tylko na plus tym gołębiom, bo się już uodpornią, jak one potrafią sobie poradzić w takich troszkę, powiedzmy, ekstremalnych warunkach, to i myślę, że później Jest im łatwiej, bo ponieważ myślę, że się już przetrzeją z tymi bakteriami, które z pewnością ich spotkają na różnych wspólnych gołębnikach, no bo wiemy, że na wspólnych gołębnikach jest to miks różnych gołębi, więc siłą rzeczy muszą się ścierać. Oczywiście wszystkie są już zaszczepione, ponieważ szczepimy. No i tyle, no tak pokrótku wyglądają. Myślę, że też będziemy na pewno kolegom relacje w miarę możliwości z lotów pokazywać tą naszą suplementację, tak żeby po prostu hodowcy widzieli, jak to się robi od początku do końca właśnie na produktach firmy FLYVET. To co też żeśmy mówili, że trzeba trochę też od siebie jakby tak dozować. No i to myślę, że ja to pokażę, jak ja to robię, a resztę no to hodowcy sami będą musieli sobie już dostosować produkty do swoich gołębi, no i do swoich potrzeb, dokładnie. No. Także myślę, że tyle. Zapraszamy do oglądania naszego kanału, właśnie tych wszystkich wideorelacji z lotów. Myślę, że będziemy starać się nagrywać te loty, no i tak jak mówię też tą całą pracę związaną z tym, w miarę oczywiście możliwości, bo pewnie wszystkiego nam się nie uda, bo czas nas goni. Także <laughs> tyle, pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiamy serdecznie.
No i zapraszamy do kontaktu z nami, jeżeli ktoś potrzebuje więcej informacji odnośnie tego programu karmienia w czasie lotów, to jak najbardziej można, czy to ze mną, czy z Przemkiem. Także pozdrawiamy. Jeszcze raz, dobry lot.
Pozdrawiamy.